Zanim przejdziemy do kolejnych lekcji naszego kursu, jeszcze troszeczkę powiem Wam o tych tabelach w bazach danych i opowiemy sobie o takim bardzo ciekawym mechanizmie Active Record. Ten mechanizm służy do odszukiwania, do pracy na rekordach właśnie w bazach danych. Jeżeli jesteście przyzwyczajeni do używania czystego S Q L-a do pracy na rekordach w bazie danych, dowiecie się, że tak naprawdę są znacznie lepsze sposoby w Railsach. Tu programiści Railsa poszaleli, naprawdę dali nam geni-, dosłownie genialny mechanizm, który pozwoli na ułatwienie pracy, na zwiększenie naszej wydajności w pisaniu kodu. Popatrzcie, przygotowałem dla Was taką planszę, gdzie widzimy tutaj tą naszą tabelę w bazie danych z artykułami. Ona zawiera pole I D, strona I D, nazwę, czyli te i jeszcze dodatkowo inne oczywiście pola. Tak naprawdę najważniejsze są te dwa pierwsze pola, czyli I D, to jest inaczej mówiąc klucz własny w tabeli, oraz strona I D, czyli klucz obcy, który się odwołuje właśnie do tablicy strona. Co by było, gdybym chciał wybrać sobie jakiś dowolny rekord z bazy danych, na przykład rekord o polu I D równym jeden. Popatrzcie, to jest przykład takiego czystego S Q L-a, czystego zapytania S Q L-owego, gdzie poleceniem select wybieram z tabeli artykuły właśnie to moje I D o numerze jeden. Tak wygląda to zapytanie w czystym S Q L-u. Jak to wygląda jednak w Railsach? Zobaczcie, zupełnie inaczej. Moduł Active Record używa metody find, odszukuje właśnie rekord o numerze I D równym jeden i następnie Railsy zapamiętują, tak jakby w cudzysłowie zapamiętują, że ja wybrałem sobie właśnie ten rekord i od tej pory wszelkiego typu prace na tym rekordzie będę właśnie wykonywał na tym wybranym rekordzie. Nie muszę konstruować już jakichś specjalnych zapytań, jakichś bardzo skomplikowanych poleceń. Od tej pory Railsy pilnują, że to jest ten rekord i dopóki nie wybiorę sobie innego rekordu, czy też nie zapiszę tego rekordu, cały czas mogę na nim pracować. Mogę powiedzieć, że ten moduł Active Record wykonuje za nas zapytania do bazy danych. Jest właściwie kompatybilny z dowolnym systemem bazodanowym, czy to będzie MySQL, czy M S S Q L, czy PostgreSQL, czy właśnie baza SQLite, czyli ta nasza baza. Nie ma to najmniejszego znaczenia. Niezależnie od tego właśnie syst-, od systemu, jaki użyjemy, forma zapytań w naszym module Active Record zawsze będzie taka sama. I to, co właśnie przed sekundą powiedziałem, że aby pracować na dowolnym rekordzie, po prostu moduł Active Record daje nam taką metodę find, dzięki której mogę właśnie znaleźć ten interesujący mnie rekord i cały czas już po-, później na nim pracować. Oczywiście do tego modułu Active Record mam cztery metody: create, czyli tworzenie, read, czyli odczytywanie, update, czyli aktualizacja oraz oczywiście delete, czyli usunięcie tego właśnie wybranego rekordu, na którym rozpocząłem pracę. Podstawowe funkcjonalności modelu find z tą właśnie opcją wyszukiwania, czyli w tym naszym wypadku jest to wyszukiwanie po I D, To jest konwertowanie dostarczonych opcji zapytań S Q L-owych, wykonywanie zapytań i otrzymywanie, odbieranie odpowiednich wyników z bazy i stworzenie odpowiedniego egzemplarza obiektu Rubiego dla właściwego modelu w związku z każdą zwróconą z bazy linią. Tu zawsze to jest odwołanie do tego naszego jakiegoś modelu, na którym będziemy pracować. Jak to wygląda? Wiem, że to jest troszeczkę dużo teorii. Do tej pory nie robiliśmy takich lekcji, właśnie gdzie była czysta teoria, ale w kolejnej lekcji zaraz pokażę Wam, jak to wygląda. Za chwilkę będą praktyczne przykłady. Właśnie będziemy się odwoływać za pomocą tego modułu Active Record, gdzie dodamy troszeczkę S Q L-a, wyciągniemy sobie jakieś informacje z bazy danych i zrobimy jak zawsze jakiś bardzo, bardzo praktyczny przykład.